Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Dzisiaj piękna gala Artyści przez Wielkie A, organizowana przez Fundację Psierociniec, a ze mną pani Grace Kubicka, która również wspiera wszelkie akcje charytatywne. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No właśnie, proszę nam powiedzieć, bo z tego co y, kojarzę, ma pani, tak, też swoje pupile.
Znaczy ja ma, miałam właśnie trzy miesiące temu mój ukochany piesek odszedł, także ja jeszcze cały czas jestem w żałobie, mm, także no, ale kocham zwierzęta, no i planuję mieć kolejnego, tylko chyba jeszcze jestem troszeczkę niegotowa, bo to jest jeszcze za wcześnie.
Hmm. Mhm.
Ale tutaj cały czas śledzę i kocham w ogóle psierociniec i w ogóle strasznie kochałam Gustawa, także odejście Gustawa to w ogóle dla mnie zrobiło, tak mi serce pękło, jak z własnym pieskiem bym była związana.
Mhm. No tak, bo no, mówi się właśnie, niektórzy nie rozumieją tego, ci, którzy zwa- zwłaszcza nie mają, prawda, własnych pupili, nie rozumieją tego przeżywania, że właśnie ktoś mówi, tak jak pani, że jest w żałobie, a właśnie z punktu psychologicznego no, jest to udowodnione, że tak samo mamy prawo przeżywać odejście naszego psiaka, tak jak odejście no, kogoś bliskiego, tak? No to jest, to jednak był nasz bliski przyjaciel, który był z nami wiele lat często.
Zgadza się. Ja to w ogóle z moim, z moją sunią, z Dudi, byłam tak związana, że czasami wszyscy mówili, że to jest aż nieprawdopodobne, ale tak jak mówię, nawet wczoraj ją wspominałam i mówię, tak jak ona mnie kochała, tak jak ja ją kochałam, to po prostu to jest, ta miłość jest nie do opisania.
Mhm.
Tak jak kochają zwierzęta, to myślę, że my ludzie powinniśmy się jeszcze naprawdę dużo nauczyć.
Hmm, ale pani córka ma psiaki i na pewno tutaj pani też kocha je tak samo.
Kocham je bardzo, nawet były u mnie teraz ostatnio, e, cała trójka, także no ja w ogóle kocham zwierzęta, dlatego ja nawet jak widzę na tą krzywdę, ja, ja w sumie nawet chciałam wziąć psa. Ja, e, pani weterynarz, która opiekowała się moim pieskiem, e, miała, zabrała jednej kobiecie, która po prostu się nie opiekowała i chciała mi tego psa dać, ale ja mam z kolei alergię też, więc ja muszę mieć psy z włosem, także no ja już byłam prawie gotowa, już nawet mówię, spróbuję wziąć tego psa, no ale e, pani doktor mówiła, że no nie ma sensu, no trzeba być odpowiedzialnym, no i rzeczywiście jednak odpowiedzialność wzięła górę.
Mhm. Hmm, no tak, ale to jest piękne, że jednak uczestniczy pani w takich e, galach, w akcjach charytatywnych, że wspiera pani, bo możemy nie tylko wspierać właśnie e, na miejscu, ale też przez e, różne zbiórki online, czyli nie zawsze możemy mu- być na miejscu, ale możemy wesprzeć właśnie internetowo.
Tak, tak, oczywiście ja bardzo popieram i jeżeli chodzi o zwierzęta, to zawsze nawet teraz jak były te podpisy zbierane pod tą ustawę, to też się udzielałam, też chodziłam, zbierałam sama osobiście, także zawsze jeżeli chodzi o zwierzęta, to ja jestem na tak.
A jak się pani czuje w roli babci? No bo to niedawno świeżo upieczona, tak? Jak, jak samopoczucie?
No oczywiście, cudownie. <laughs> Kocham go bardzo, także no mówię, no on jest w Warszawie, ja jestem w Łodzi, no ale codziennie się widzimy na kamerkach, także no, no.
Mhm.
Ja tam się babcią nie czuję, chociaż jestem, ale <laughs> tak, także jestem dumną babcią.
No i o to chodzi.
Tak naprawdę nawet Sandra ostatnio mówiła, że myślała, że, że ja będę to przeżywać, że już stałam się babcią, a mówi, że jest aż pod ogromnym wrażeniem, że ja to tak wchodzę i się wszędzie chwalę.
Mhm.
Ja nawet na siłownię wchodzę i babcia, nie? <laughs> Także tak to wygląda.
Ale, ale rozumiem, wspiera pani córkę oczywiście na maksa i...
Tak, ja ją zawsze wspieram. Co by nie było, jaka, co ona by nie robiła, czy to chodzi o zwierzęta, czy to chodzi o dzieci, o wszywek, zawsze wspieram.
Ale właśnie macie piękną relację matka-córka, to, to widać.
Tak, mamy, no pracujemy cały czas. Wiadomo, że też są, są różne, jak to w życiu, no ale jakoś zawsze się docieramy i jedna za drugą idzie. Tak powinno być, tak.
Tak. O to chodzi, więc wspaniale, więc e, życzymy oczywiście samych sukcesów, e, wszystkiego dobrego i zachęcamy do wsparcia e, akcji.
Dziękuję. Nie trzeba mnie zachęcać, ja zawsze jestem na tak.
Tak, ale zachęcamy naszych widzów.
Zachęcamy, tak, zawsze zachęcamy, jeżeli chodzi o zwierzęta, trzeba się udzielać osobiście, czy to online, zawsze na tak. <laughs>